Dzień dobry pani! Ty słyszałeś, ale to starucha jedna. Mówili ostatnio, że podobnież 25 lat ma.
Co ty, tacy stary jeszcze żyją? Obecnie.
Jestem! Ty słyszałem ostatnio taki kawał mi opowiadał. Nie dosłyszałem pytania.
Nie dosłyszałem pytania, więc... Aha! Więc kto to był Boryna, tak? Więc Boryna to...
Powieści.
Boryna w swojej powieści...
Nie.
Znaczy nie, Boryna w swoim wierszu...
No coś ty zgłupiał?
Przecież ja wiem, nie podpowiadaj mi, ja wiem, tylko nie mogę się skupić.
No ja podpowiadam. Ja nie podpowiadam, nie zdążyłem jeszcze ust otworzyć. Ktoś z tyłu podpowiada.
Jak z tyłu, jak my w ostatniej ławce siedzimy.
To było nas nie sadzać do ostatniej ławki.
No więc, jak już nadmieniłem, Boryna to coś, to powieść.
Nie. Nie.
Boryna to powieść o szklarnictwie warzywniowych.
Co ty wygadujesz w ogóle? Boryna. Boryna.
Boryna.
Boryna.
Ach, Boryna! Boryna to jest postać z powieści, a tytuł chłopa. A i Boryna zdradzała swojego męża z Antkiem.
Nie. Nie.
Znaczy nie swojego męża. To czyjego męża zdradzała?
Przecież to był chłop.
To z babą miała zdradzać?
Boryna to był chłop.
Ach, Boryna! Boryna to oczywiście był chłop, tylko tak śmiesznie się nazywał. Trudnił się... Czym się trudnił?
Był kułakiem.
A, on był kułakiem tych chłopów.
Znaczy nie, nie wszystkich, tylko tych biedniejszych, bo ci bogaci byli za grubi i się nie przewracali. No to jak ja mam zdać do następnej klasy, skoro cały czas mi pani jedynki stawia? Sama jesteś Boryna.
Ja? Ależ oczywiście. Otóż jedną z głównych postaci powieści Władysława Reymonta pod tytułem Chłopi jest postać bogatego gospodarza Boryny. Charakteryzuje się ona niesprawiedliwością społeczną i niewrażliwością na krzywdę prostego ludu wiejskiego, ciemiężonego nie tylko przez zaborców, ale również przez rodzimych możnowładców. Jeśli pani chce, to ja tak mogę jeszcze długo. Nie trzeba? Dziękuję. Ocena bardzo dobra, którą otrzymałem, zmobilizuje mnie do dalszej systematycznej pracy. W tym momencie chcielibyśmy wam, drodzy nauczyciele, złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji waszego święta, błogosławieństwa Bożego, żebyście mieli satysfakcję z tego, że nas nauczacie i żebyśmy my coś wynieśli z tej szkoły, bo cokolwiek nas w życiu nie spotka, to, czego nas nauczycie, zostanie zawsze z nami. Także dziękujemy wam bardzo i myślę, nawet jeśli nie okazujemy tego na co dzień, jesteśmy wam bardzo wdzięczni.
Dziękuję Wam bardzo za życzenia i za piękne przedstawienie. Jak jest Jan Stanisław Bukowski, trzecia C, to wiadomo, że będzie wesoło. Jest nam bardzo miło i z tego powodu, że pamiętaliście o nas, z tego powodu, że jesteście tutaj z nami. No, troszeczkę przykrości nam sprawili ci, których dzisiaj z nami nie ma, zrobili sobie kolejny dzień wolny, ale to już jest inna historia. Wam dziękujemy za życzenia i Wam również z naszej strony, od nauczycieli, ponieważ edukacja to i nauczyciele, i uczniowie. Wam też życzę, żeby Wam Pan Bóg błogosławił. Wszystkiego najlepszego, szczególnie na maturze klasą trzeci. Dziękuję bardzo.
Teraz na zakończenie, na osłodę życia zaśpiewa jeszcze Justyna Kosmalska.
Tonight, tonight we're gonna make it happen. Tonight we'll put all other things aside. Give me this time and show me some affection. We're going for the pleasures in the night. I want to love you, feel you, wrap myself around you. I want to squeeze you, please you. I just can't get enough. And if you move real slow, I let it go. I'm so excited, and I just can't hide it. I'm about to lose control, and I think I like it. I'm so excited, and I just can't hide it. And I know, I know, I know, I know, I know, I want you. We shouldn't even think about tomorrow. Sweet memories will last a long, long time. We'll have a good time, baby, don't you worry. And if you're still playing around, boy, that's just fine. Let's get excited, we just can't hide it. And I'm about to lose control, and I think I like it. I'm so excited, and I just can't hide it. And I know, I know, I know, I know, I know, I want you. I'm so excited, and I just can't hide it. I'm about to lose control, and I think I like it. I'm so excited, and I just can't hide it. And I know, I know, I know, I know, I know, I want you. Oh, I want to love you, feel you, wrap myself around you. I want to squeeze you, please you. I just can't get enough. And if you move real slow, I let it go. I'm so excited, and I just can't hide it. I'm about to Control and I think I like it. I'm so excited, and I just can't hide it. And I know, I know, I know, I know, I know, I want you.
Dziękujemy bardzo, życzymy jeszcze raz wszystkiego najlepszego i życzymy miłego dnia i miłego weekendu.